Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa multipaki angielskie z kolekcji Road to UEFA Nations League Finals. W środku mamy dwadzieścia pięć kart, jedną kartę limitowaną, czyli w całości po trzy saszetki. Zrobimy sobie pojedynek pomiędzy tymi dwoma multipakami. Zobaczymy, jakie limitki nam wpadną. Pierwsza to oczywiście saszetka z limitką. No i patrzcie, po raz kolejny trafiam Roberta Lewandowskiego. Czyli będzie Polska kontra kto zaraz się dowiemy, bo drugą stronę otwieramy i jest Bernardo Silva z Portugalii, czyli Polska kontra Portugalia. I patrzymy teraz na karty. Złączymy oczywiście wszystko, żeby było ciekawiej. Denis Zakaria to jest Szwajcaria, Gareth Bale Walia, Metz, Laporte z Hiszpanii i Harry Kane Anglia. A po drugiej stronie mamy Hradeckiego, Nani, Mertens, Krystal Fati z Hiszpanii i Zlatan Ibrahimowicz. Nie wiem, czy czasem Portugalia nie będzie miała większych szans, bo chyba więcej kart jest z Portugalii aniżeli z Polski. Ale zobaczymy. Jordi Alba Hiszpania, Kehrer Niemcy, Kolasinac Bośnia i Hercegowina, Mariki, Barreiro, Barak, McKean, Metz, Krystal, Vlahović i Pedri. Kolejna saszetka, Kulusevski, Luis, Pukki, Kvaratskhelia, Doherty, Witsel, Vlasic, Gnabry z Niemiec i mamy Polaka Jakub Moder, czyli prowadzenie dla naszej reprezentacji jeden zero. I tutaj jeszcze Giorgio Chiellini z Włoch.
Azpilicueta, Kurtic, Odegaard, Tsimikas, Orban, Kovacic, Vaclik i jest niestety Portugalia, Diogo Jota, remis jeden jeden. Young Player to Watch Demir i Camavinga, również karta Young Player to Watch. No i zostaje ostatnia saszetka. Zobaczymy, czy tutaj w niej wpadnie Polska albo Portugalia. Mamy Niemca Ter Stegen, Henderson Anglia, Laimer Austria, Metz, Berardi, Derun, Hazard, Frenkie de Jong, Laporte i Erling Haaland. Czyli, moi drodzy, no niestety nie ma rozstrzygnięcia. Wynik remisowy jeden jeden. Jeżeli chodzi o limitki, to jak widzicie po raz trzeci trafiłem Roberta Lewandowskiego, ale czwarta limitka to już na szczęście był inny zawodnik, Bernardo Silva z Portugalii. Troszeczkę kart tutaj powpadało, więc moi drodzy, zrobimy sobie może jakieś uzupełnianie albumu. Sprawdzimy, jak to w ogóle wygląda w albumie. Tak więc z mojej strony to wszystko. Czekam na Wasze opinie i komentarze. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.